Kiedy dźwięk gotów jest ratunek nieść ci po problem masz, poda ci pomocną dłoń, więc nie ma się co bać, na straży stoi sam, spokojnie możesz stać, bo czuwa sam, ma odwagę jak lew, jest tam, gdzie dzieje się źle.
Strażak sam. Suka Norman kontra pies pożarowy.
Suka Norman śpieszy na ratunek! Atomowy chłopak pędzi na dziwy. Ja tu byłem pierwszy, idź sobie, atomowy oszukisto!
No niewiarygodne.
O kurwa, niemożliwe.
Ani jednego pożaru.
Jeszcze do wieczora i będzie pełny miesiąc.
A może ma to coś wspólnego z tym, że Norman Price pojechał na wakacje do ciotki Phyllis?
Zamknij ryj!
Wie, może i to nie przypadek, ale...
No proszę, to nasz Normanek chyba wrócił.
Co tu się odpierdala?
Próbuję powstrzymać tego strasznego, mechanicznego potwora, zanim zaszczeka całe bandy! O, ale tam jest psztyczek! Taki malutki na brzuchu go ma!
Co ty pierdolisz, człowieku?
Teraz po brzuchu... Aaaa!
No ktoś mógłby go po tym brzuchu połaskotać, bo ja długo to już nie wytrzymam!
Policja, kurwa!
A ostrożnie, tak jest. Ostrożnie, tak jest.
I jak tam nasz super pies działa?
Jeśli miał zapierdolić Dilis, to owszem, tak.
Może jedni mają we krwi superbohatera, a inni po prostu nie.
Zajebać ci z buta?
Ty to już w ogóle nie masz żadnych supermocy.
Ja ci kurwa dam!
To ja sobie załatwię jakieś moce. Laserowy zyskał supermoce, kiedy ktoś go trafił tym takim laserem. O! Hej! Co tu się stało? Uuu, ja już chyba wiem, co tu się stało. Przecież dostałem...
Pierdol.
Ja cię kręcę! To na stówę mam jakieś supermoce! <laughs> Jeszcze nie wiem jakie, ale to się dowiem. Supka Norman wybije się teraz ładnie i wskoczy na ten oto budynek! Co tu się stało?
Uciekać! No nieźle. To ja dzwonię po Sama.
Norman Price ucieka przed mechanicznym stworem, który stanął w ogniu.
Ile dałbym, by zapomnieć cię, wszystkie chwile te, które są na niebo chcę, bo chcę. Nie myślę.